Dakar. Zapalniczki, zapalniczki. Zestaw samochodów z wyścigu śmierci. Diabeł normalnie fruwa dookoła na krzesełku latającym. Obcy. Kto oglądał, ten wie. Dziś jedziemy do Czech, do miejscowości Police nad Metui. Takie młode drzewka. Tutaj ciężarówki nie jeżdżą, bo to jest chyba do 3,5 tony. To taka jeszcze niewyśmigana. Jak to zarośnie, to nie wiem, tylko osobówki będą jeździć. Po co tak posadzili te drzewa tutaj? Miasto Police. Jesteśmy tutaj, idziemy do muzeum. A co tutaj się znajduje? Otóż Muzeum Merkur. Takie małe miasteczko. Cisza, spokój. Tu nie ma ludzi w ogóle. Są jacyś ludzie, czyli to nie jest wymarłe miasto. Na ryneczku się jakieś wesołe miasteczko rozkłada. Coś się dzieje jednak w miasteczku. Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Czechach, w Muzeum Papierowych Modeli. Akurat tutaj wchodzimy do papierowych modeli, ale zaraz pójdziemy do skręcanek. Na pewno dzieci pamiętają takie zabawki, przynajmniej te starsze dzieci. Gotowe zestawy, takie jak sprzedawali, z instrukcją obsługi. Bateria płaska 4,5 V, silnik do złożenia. Fajnie odwzorowany. Wszystkie lineczki, kotwice, jakieś bloczki, tutaj są drabinki, łódeczki. O matko. Fajny model. Radość dla dzieci. Zarówno tych starszych, jak i tych młodszych. Ten samolocik ma 4 cm, 5 cm szerokości.
4.
Jak oni to wszystko sklejali, chyba pęsetą. Dakar. Tak, z tej perspektywy wygląda to fajnie. Ale zobaczcie, halogeny, lusterka. Tu pod spodem jakieś osłony jeszcze. Jać. Da się zobaczyć? Nie da się bardzo. Wszystkiego nie pokażę, bo tu nie ma szans, ale Dakar 88. Też Paryż-Dakar 87. Tatra.
Teraz zrobimy ujęcie z drona. Wznosimy się na wysokość 100 metrów. No nie, przesadzam. Zobaczcie, co tu znalazłem. Maluszek. Muzeum podzielone jest na dwie strefy. Pierwsza to papierowe modele, a druga to metalowe zestawy wszelkiego rodzaju do tworzenia konstrukcji, budowli, zabawek, samochodzików. W muzeum jest ogromnie dużo modeli i nie jesteśmy w stanie wszystkiego Wam pokazać, więc będziecie mieli pretekst, aby tutaj przyjechać i zobaczyć to na własne oczy. Tower Bridge, skala 1 do 300. Coś jak miasto miniatur, tylko że z papieru. Zapalniczki, zapalniczki. Where are you from? To jest niezła mapa. Tu mamy mapy Europy i osoby zwiedzające mogą wbić szpileczkę na mapie, zaznaczyć miejsce, skąd przyjechały. Widzę, że tutaj z Krakowa też jest parę osób. A, będzie tu widać. No jest. My też przybiliśmy szpileczkę. A z Czech było tyle szpilek, że musieli zrobić nową mapę. O, taką. <laughs> Ale oni to mają na miejscu. Nieźle, nieźle, nieźle. To też z papieru. Nieźle. Ciekawe, jak oni to sklejali. Nie no, te zwierzaki zawsze rozbrajają. I wiewiórka, która zniszczyła świat, i minionki, które ukradły księżyc. Nawet się uśmiecha. Ale trójkę zebrali odważniaków w jednym miejscu. Ten ma silnik nawet. Kto policzy, ile to jest V? Też fajny. Zestaw samochodów z wyścigu śmierci. Znowu mamy dakarowe modele. Piętro wyżej też mamy dakarowe. Starocie jakieś. Dalej mamy dakarowe. Tatra Lias. Lias. To chyba też dakarowe, ale stare. I co to jest? Porsche? Nie Trabant? No way.
Trabant na Dakarze? Ja nie kojarzę. Ten jest ciekawy. Podwójna kabina. To jest kamper? Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda fajnie. No i tu jeszcze mamy Dakar Special Jazz. To żółte to nie wiem, trochę malucha przypomina. I to niebieskie też trochę malucha przypomina. Może to maluchy są? Z takich innych ciekawostek to są jeszcze modele zrobione w łupinkach od orzechów. Pewnie można zamknąć i to taki breloczek. Terminator Dzień Sądu. Obcy. Kto oglądał, ten wie. I duży pojazd, duży pojazd, duży. Zaparkował i włączył alarm. Lewitujący czołg nad makietą. Można zajrzeć do środka. Pociski. Nie.
No cóż, wytrzymam to.
Rany boskie, co tu się dzieje? Tu się coś kręci, tam jakaś huśtawka, tutaj kogoś piłuje.
Co?
Tu jakiś diabeł normalnie fruwa dookoła na krzesełku latającym. 1935. Takie zestawy pierwotne. Trybiki metalowe, jakieś paseczki. Od tego się zaczynało. I tutaj jakieś drewniane elementy. Może zaczęło się od drewnianych, były metalowe też. W 1947 już były tekturowe opakowania, trochę inne zestawy. Potem lecimy na 1950, no to już kolorowe zabawki. No, jakiś wymyślony pojazd.
To jest dźwig.
1921. Ale to były takie mniej, no właśnie, mniej skręcane, ale takie zakładane, z których można było robić takie konstrukcje.
To były takie zakładanki.
Tu dzieci mogą się pobawić, zobaczyć, jak to działa, a tam dalej w sali można samemu coś poukładać. Ale wszystkie <laughs> miejsca zajęte. Nic dziwnego.
Warto jeszcze zajrzeć do piwnicy. Tu jest jakaś nowa ekspozycja. No ale że to gdzie? W kotłowni? A, tutaj.
Давай поближе.
Szanowni widzowie, jeśli ktoś ma epilepsję, niech nie ogląda tego odcinka. W sensie tego kawałka.
Z cienia wygląda jak trochę na większego.
Kopalnia czegoś tam, kamieniołoma. Zepsuło się. To jakaś fabryka, duża konstrukcja. Tu jakiś, nie wiem co, z kopalni. To jest taka największa konstrukcja, półtora piętra w zasadzie. Jakaś wieża. U góry są jakieś ledy, ale to nie działa, nie mruga. A tu jakiś most. Duży. Tu taka fajna ciuchcia jeżdżąca górą. Ale co tak szumi tutaj? O ja cię. To jest dopiero konstrukcja. Java 300 Perak. Fajny motor. Ale on nie jest ze skręcanek. Ale ten już jest. Niezły. Dwa cylindry, stopki, wajcha do biegów, wajcha do odpalania. Niezła maszyna. God. Mamy też salę z zabawkami dla większych chłopców. Mikrosterowniki, serwomechanizma, silniki. Serwomechanizmy, może powinienem powiedzieć. To jest model pająka, ale coś się popsuł, jedna strona nie działa. Klops. Aimsa Robot? Jakieś prototypy. Duża maszyna, ale widać, że taki prototyp kierowany, ale bez wykrzyży. Napędzane środkowe cztery koła, kierowane po dwa z tyłu i z przodu. Taka prosta konstrukcja. Stara.
Jakie płytki drukowane, ojoj. To jest tak, fajna mapa, fajna, naprawdę fajna mapa. W Polsce to wiadomo, papież, Skłodowska, Kopernik. Holandia to tulipany, rowery, brakuje wiatraków, no ale to nic. Paryż wiadomo. Ferrari, co dalej, co tu ciekawego? Lego. Finlandia, no to wszyscy wiedzą co. No i spoko. Fajnie to wygląda. Jeszcze jedna mapka. Mamy tu jeszcze Afrykę, Australię, Nową Zelandię. Nieźle, nieźle. Kurde, światło się odbija. Syberia, Rosja, Polska, Ameryka. A co w Ameryce mamy? No co? Kanada, kowboje, Hawaje, Meksyk, Wenezuela. Teraz tam też nieciekawie chyba.
To jest Republika.
No. Takie fajne mapki. Jest też sklepik, ale ceny są kosmiczne. 1200 koron to jakieś dwie stówy. 200 coś.
Tam jest Zetor za 3000 koron.
Ja.
No to przyszedłem.
4700. Trudny wybór. Kawowy napój silny. Może to będzie dobre. Kawowy.
Kakaowy, to będzie kakao.
<gasps> Kakaowy. O, ja się... No dlatego, że kawę nie piłem jeszcze, no. Chwila, moment, moment.
Mój dobytek koronowy.
Mam? No ale na pewno chcesz wydać na kawę, nie chcesz zachować tego dla...
Dobra, oddawaj, kupisz to za złotówki. No to nie można złotówek, to jest korony czeskie.
To nie będzie kawy. Próba razy dwa. Udało mi się wysępić 20 koron.
Ej, ale ty wiesz, że jak to nie działa, to później będziesz mi wisiał 20 koron, nie? No to jakiś mały ten kubeczek spadł.
To ciekawe, jak wygląda mała kawa.
Co, gotowe już?
O, gotowe.
Ale to jest wielka.
Speciality to go. Fresh, hot and delicious.
Nie ma nic.
No, smakuje jak kawa z automatu. No co tu dużo powiedzieć. A tu mamy kolejne zamki. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Proszę nie zapomnijcie o subskrypcji. Być może coś ciekawego spodoba się Wam w moich kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.